Hejka, tu T M R, no i w dzisiejszym odcinku, jak widać, chciałabym Wam pokazać mojego najnowszego customa. I jest to Klacz Russian Don z Collecty. No i jest ona też na sprzedaż. E, cena jest do propozycji. I tak, jest ona zwykłym, najzwyklejszym siwkiem. Zresztą, jak widać. Według mnie wyszło bardzo spoko. Jak taki zwykły siwek w sumie. Bawiłam się ładnie z jej cieniowaniem. Tak samo grzywa teraz jest też zrobiona pastelami i ogonek. I tutaj zrobiłam coś nowego, mianowicie jedno uszko, jak widać, ona ma przekrzywione, czyli że zwraca uwagę na coś, co jest po jej prawej stronie. No i zrobiłam tak, że się patrzy też w tą stronę, w którą ma to uszko. Więc troszeczkę ekspresji, że tak powiem, emocji ma <laughs> pokazane. No i ogólnie w sumie nic więcej o niej raczej nie mogę powiedzieć. Sami możecie ocenić, jak Wam się podoba, czy Wam się podoba i czy chcielibyście ją mieć. E, tak jak mówiłam, cena jest do propozycji, no i możecie do mnie pisać w, w sumie na priv. Macie w opisie kontakt do mnie, więc serdecznie zapraszam. I no. No i w sumie sami ocencie, czy Wam się podoba. Możecie mi pisać to w komentarzach. No i to w sumie chyba tyle, jeśli chodzi o nią. Nie wiem, kiedy będzie następny model na sprzedaż, ponieważ mam sporo zamówień. Mianowicie aktualnie, ojejku, idę po kanapie tak w ogóle. <laughs> Próbuję się nie wywalić. Mam tutaj, jak widać, dwie arki oraz raz, dwa splendory też z zamówienia. Muszę je malować. Tego zaczęłam już cieniować. Jeszcze troszeczkę mi zostało. Tego muszę jeszcze raz prepping zrobić. Tej muszę zrobić delikatny prepping, bo nic więcej nie potrzebuję i ona będzie na pianissime. No a ten będzie na sprzedaż, ten konik, ale no widać, w jakim jest stanie i pierw też muszę go tutaj doprowadzić do porządku. Yy, więc nie wiem, kiedy będzie następny model mm, dostępny. Także możecie pisać, tak jak mówiłam, do mnie na priv. Dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!